Jest piątek, 10 maja, minęła godzina 22. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Mateusz Kaczmarek. Czas na wieczór z grami Lotto. Dziś wiele osób zagrało w Eurojackpot. Powodów, żeby sięgać właśnie po tę grę, jest całkiem sporo, ale ten najważniejszy to oczywiście szansa na gigantyczne wygrane. Gwarantowana pula na wygrane pierwszego stopnia to około 45 milionów złotych, ale kumulacje mogą sięgać nawet ponad pół miliarda złotych. W dodatku wygrana w Polsce może być powiększona o nadwyżkę z korzystnej wymiany kursowej złotego na euro. Wynik dzisiejszego losowania Eurojackpot podam Państwu za chwilę. A jutro będzie okazja, by dołączyć do grona Lotto milionerów. Wystarczy trafić szóstkę w Lotto lub Lotto Plus. W Lotto do zdobycia może być nawet 7 milionów złotych, a w Lotto Plus milion złotych. Pierwsza taka wygrana w tym miesiącu padła w miniony wtorek. Trzymam kciuki za kolejną. Jeszcze jutro w Multi Multi warto grać na 9 liczb, bo jeśli trafi się wygrana, będzie o połowę większa. Czyli zamiast 70 tysięcy złotych do zdobycia jest 105 tysięcy złotych, a w opcji z plusem zamiast 300 tysięcy złotych aż 450 tysięcy złotych. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul, bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. A wylosowane zostały następujące liczby: 33, 11, 3, 19, 42, 55, 7, 25, 37, 52, 51, 30, 4, 10, 8, 48, 6, 66, 46, 70. Liczba 70 jest plusem. W Mini Lotto mała jest tylko cena. Żeby zagrać, wystarczy złotówka i 50 groszy, za to wygrać można nawet kilkaset tysięcy złotych. Na przykład w tym tygodniu w poniedziałek padła piątka warta ponad 360 tysięcy złotych, a we wtorek ponad 380 tysięcy złotych. Zapraszam na Mini Lotto. W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. 30, 34, 20, 35, 23. Wydając 2 złote na los kaskady, ma się dwie szanse na zdobycie 250 tysięcy złotych. Pierwsza, taka wygrana w tym miesiącu, padła w Niemodlinie. Pora na kolejną. Powodzenia. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb. 20, 19, 6, 15, 21, 5, 17, 11, 4, 8, 12, 2. Gra Eurojackpot jest obecna aż w 19 europejskich państwach i wszyscy grający niezależnie od kraju mają taką samą szansę na wygraną. W dzisiejszym losowaniu do zdobycia było 190 milionów złotych. Poznajmy szczęśliwe liczby.
Losowanie Eurojackpot odbyło się dziś wieczorem w Helsinkach pod nadzorem fińskiej loterii. Padły w nim następujące liczby: 45, 28, 39, 31, 49 oraz 11, 8. Gratuluję zwycięzcom. Wynik losowania będzie dostępny na lotto.pl. Wysokość pensji w ekstrapensji zależy od stawki w grze. Może być warta od 5 tysięcy złotych aż do 50 tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Życzę wysokich wygranych. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule, bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. 22, 15, 4, 13, 18. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapensji jest 1. W ekstrapensję najlepiej grać z ekstrapremią. Wystarczy do zakładu dopłacić złotówkę. Do zdobycia jest 100 tysięcy złotych od ręki. Taką premię dzięki ekstrapremii zdobyło już aż 140 graczy. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule, bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. 23, 24, 15, 28, 18. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapremii jest 1. Na koniec ważny komunikat. Totalizator sportowy spółka z o.o. informuje, że 15 maja 2024 roku nastąpi zakończenie sprzedaży czterech transz losów loterii pieniężnej Dużo Kasy. Gra numer 0663.
Jednej transzy losów Loterii Pieniężnej Diamentowy Milion. Gra numer 0666. 15 transz losów Loterii Pieniężnej Super 7. Gra numer 0667. Trzech transz losów Loterii Pieniężnej Pisanka. Gra numer 0669 i czterech transz losów Loterii Pieniężnej Green Money. Gra numer 0674. Więcej o zdrapkach na lotto.pl. Na tej stronie można też grać online, m.in. w Eurojackpot. We wtorek do zdobycia będzie 220 milionów złotych. Powodzenia! A wszystkich, którzy w weekend będą w Warszawie, zapraszam na tor wyścigów konnych na Służewcu. Emocji z pewnością nie zabraknie. Kolejne Studio Lotto już jutro wieczorem poprowadzi Renata Molenda-Potrykus, a będzie można je obejrzeć na antenie TVP3 i online. Dobranoc.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, nic nie stanie na twojej drodze, a świat jest na wyciągnięcie ręki, bo nowe życie ma dla ciebie jeszcze wiele niespodzianek. Teraz do wygrania 220 milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.